Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Ku pamięci. Jest w naszym kraju pięknych miast i kościołów wiele i grzecznych chłopców służących do mszy w kościele. Jest też miejscowość niewielka, Wadowice zwana, która na świecie teraz bardzo znana. Do tych Wadowic Bóg zesłał człowieka, na którego ziemski naród czekał. Skromny, serdeczny, nadzwyczaj uczciwy. Miał serce pełne miłości żywej. W różnych zakątkach świata przebywał. Nauczał, prowadził, narody zjednywał. W chorobie, w starości cierpiał często skrycie, ale uśmiechał się do ludzi, bo kochał nad życie. Dorosłych i dzieci do siebie gromadził, nauczając jak żyć, do Boga prowadził. Dziś nie ma go wśród narodu polskiego. Drugiego kwietnia dwa tysiące piątego roku zmarł. Bardzo tęsknimy do niego. W tym roku, Ojcze Święty, miałbyś sto lat. Dziś bardzo potrzebuje Cię świat. Wsparcia Twego, Ojcze, w czasie epidemii ludzi nękającej, nasze życie ziemskie burzącej. Ojcze Święty, błagamy, abyś uprosił Pana Boga naszego, by uwolnił ludzkość od wirusa strasznego. Do Ciebie, Ojcze Święty, z prośbami się zwracamy, bo czujemy, że sercem jesteś zawsze z nami.
Jestem ubogim człowiekiem, Moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Jan Paweł drugi do sosny polskiej. Gdzie winnice, gdzie wonne pomarańcze rosną, ty domowy mój prostaku, zakopiańska sosno. Od matki i sióstr oderwana rodu, stoisz, sieroto, pośród cudzego ogrodu. Jakże tu miłym jesteś gościem memu oku, bowiem oboje doświadczamy jednego wyroku. I mnie także pielgrzymka wyniosła daleka, i mnie w cudzej ziemi czas życia ucieka. Czemuś, choć cię starania cudze otoczyły, nie rozwinęła wzrostu, utraciła siły. Masz tu wcześniej i słońce, i rosy wiośniane, a przecież twe gałązki bledną pochylane. Więdniesz, usychasz smutna wśród kwitnącej płaszczyzny i nie ma dla ciebie życia, bo nie ma ojczyzny. Drzewo wierne, nie zniesiesz wygnania tęsknoty, jeszcze trochę jesiennej i zimowej słoty, a padniesz martwa. Obca ziemia cię pogrzebie, drzewo moje, czy będę szczęśliwszy od ciebie?
Ty potrzebujesz mych dłoni, mego serca młodego zapałem, mych kropli potu i samotności. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.